Deutsch dla średnio zaawansowanych Macieja Hena to lektura trudna. Dla mnie. Może nie tyle w czytaniu, bo autor operuje czytelnym językiem i stara się pisać jak najprościej. Trudność polega na tym, że Hen chce być podczas tej lektury historykiem. I tam, gdzie bohater wchodzi, dajmy na to, do klatki schodowej, tam wisi obraz, to za chwilę dostaniemy całą historię tego obrazu. Jego podróż przez wieki, jak to się stało, że właśnie tu i teraz wisi. Powieść Hena powinna mieć dwa rozdziały. Pierwszy powinien mieć tytuł Wstęp. To byłoby niespełna dwieście stron. Drugi Podróż. Tylko kto przebrnie przez wstęp, który liczy prawie dwieście stron? Oto jest pytanie. Ja przebrnąłem i nie żałuję. I tu powolutku, pomalutku dochodzimy do istoty. Bo cóż to za nieciekawy główny bohater tej historii? sześćdziesięciotrzyletni przegrany rozwodnik, postać kompletnie niepasująca do naszych dzikich czasów. Smyra się przez prawie dwieście kartek powieści, nie rusza swoich czterech liter ze stolicy, ciągle ma jakieś egzystencjalne problemy, a tak naprawdę to cierpi na chroniczny brak kasy. Towarzysz Gołodupcew, można by rzec. sześćdziesięciotrzyletni Piotruś Pan, trzykrotnie rozwiedziony, odrabiający swoją pańszczyznę u niejakiego Rudolfa Źródły, postaci, która mu do pięt nie dorasta, ale która ma, a Deutsch nie ma. <clears throat> Tu sęk. Marek coś na szybko namaluje, coś wykona i ma tych kilka groszy na przeżycie następnych paru dni. Źródło przecież wie, w jakich tarapatach jest Deutsch, a i tak za każdym razem przekomarza się i zwleka z wypłatą należnej mu kasy. Ale ten Deutsch wzbudza sympatię. Nie dlatego, że miał trzy żony. Nie chełpi się tym jak większość zakompleksionych facetów, którzy jeszcze opowiadają, jak było z tą, tą i tą. O takich rzeczach nie mówi się nikomu, koniec, kropka. Wzbudza sympatię, bo jest kompletnie pozbawiony agresji. Nie znaczy to, że nie ma charakteru. Oj ma, na końcu się okaże, jak ma. Jemu się wszystko tu i teraz zdarza. On się wszędzie umie zachować, niezależnie od tego, czy ma takie czy inne poglądy. Szanuje drugiego człowieka. Rozmawia na odległość ze swoim starym przyjacielem Szczepkiem, z którym ma dzielić spadek po przodkach. Ten Szczepek jest od lat powalony depresją, ciągle Deutscha o coś obwinia i ciągle straszy samobójczą śmiercią. Marek jest cierpliwy i lojalny. Chce z nim podtrzymywać kontakt, choć to niełatwe więzy są. Stara się być szarmancki wobec każdej kobiety napotkanej po drodze. Wobec dwóch z nich ta postawa przejdzie jego najśmielsze oczekiwania.
Nie odkryję Ameryki, gdy stwierdzę, że Marek Deutsch jest alter ego Macieja Hena. Nie dojdziemy, czy autor w każdej sytuacji zachowałby się tak jak jego bohater. Ale właśnie na tym to polega. Tak jest w filmach, tak też, a może zwłaszcza jest w książkach. Wyobrażę sobie siebie w postaci mojego bohatera, dam mu moje cechy i zdarzenia, które mnie się najprawdopodobniej nie przytrafią. Ale może w głębi duszy bym o nich pomarzył. Bo Maciej Hen, bo Maciej Hen, mimo iż na początku powieści napisał, że Deutsch stracił swe marzenia, dał mu na nie jeszcze jedną szansę. Podróż Marka Deutscha jest być może przetworzoną podróżą autobiograficzną Macieja Hena. Jeden i drugi muszą bowiem jechać na Ukrainę, między innymi do Nawali, skąd pochodziła mama autora. We mnie ta część wzbudziła również mocny sentyment i tęsknotę za moją matką, która pochodziła z miejscowości Felsztyn, dzisiejsza ukraińska Skelewka z powiatu Sambor, niedaleko Drohobycza. I choć najprawdopodobniej nie mam żydowskich korzeni, przynajmniej nic o nich nie wiem, <laughs> to już mój dziadek Krajs, ojciec matki, był spolonizowanym Austriakiem. Ale właśnie ten wątek wielokulturowości jest być może największą wartością tej powieści. Deutsch jest otwarty na każdą kulturę, religię, szanuje miejscowe obyczaje, kooperuje, rozmawia we wszystkich znanych sobie językach. Musi dotrzeć do własnej prawdy, a historia dogania go w sposób bezwzględny, z najmniej oczekiwanej strony. Nie wyjaśniam zbyt wiele, jeśli chodzi o treść powieści, bo każdy musi sobie sam poczytać. A naprawdę warto doczytać. W dobie dzisiejszych sporów, narastających narodowych i faszyzujących ruchów, nie tylko u nas, ale w wielu częściach Europy, tak odczytuję przesłanie tej książki. Musimy być i żyć razem. Bez wojen. Musimy sobie pomagać, wspierać się, szanować własne kultury, języki, religie. Możemy też mieć marzenia i możemy je spełniać. Nieważne, czy nasi przodkowie to bohaterowie, czy mordercy. Nie najważniejsze jest pochodzenie i całe to D N A z tego płynące. Mamy wolną wolę, wolny umysł, wolny wybór. Współpracujmy, rozmawiajmy, nie zabijajmy. I nie przestańmy nigdy być przyzwoitym człowiekiem. Napisałem dla Macieja Hena na okoliczność przyznania mu Warszawskiej Nagrody Literackiej za książkę października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Były to fragmenty mojej recenzji. Okej, bye bye.